Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu Renata Davidson. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prezeska Davidson Consulting, moja klientka. I muszę ci się przyznać, że pierwszy raz jak przyszłaś do studia, zawsze jak przychodzi nowy klient, to ja zawsze jestem trochę poddenerwowany, kto to będzie, jak to będzie wyglądało i tak dalej.
Mhm.
Natomiast mam wrażenie, że ty od razu złapałaś bakcyla na to, co się tutaj w tym studiu dzieje i jakoś nam to tak pofrunęło bardzo szybko.
Tak, to prawda. Ja też byłam pełna obaw, jak wchodziłam do studia, co mnie czeka, <laughs> ale byłam pozytywnie zaskoczona tak naprawdę na maksa, że to jest tak profesjonalne studio i taka obsługa i tak realizacja tego wszystkiego, że nie muszę o nic martwić. To było mega pozytywne zaskoczenie. Już nie wspomnę o osobowości właściciela.
Natomiast... Dziękuję, <laughs> dziękuję. Natomiast ja zawsze jak zaczynam współpracę z kimś, to patrzę, na ile możemy sobie pozwolić w tych programach. A ty masz tak, że wymyślasz kolejne rzeczy, które wchodzą do środka i te programy zaczynają być bardzo rozbudowane.
Mhm.
One są też na żywo. Jakbyś mogła w ogóle opowiedzieć o tym, po co nagrywasz te programy, dlaczego one lecą na żywo i kto je ogląda.
Mhm. Mhm. W ogóle pomysł, żeby wejść na żywo z takimi programami, miałam już od bardzo dawna, tylko nawet podejmowałam i podejmowaliśmy razem z moim zespołem, z moim wspólnikiem takie próby, ale one były bardzo amatorskie, wiesz, nadawanie z domu albo skądś, jak to się robiło w czasie pandemii, bo wtedy się to zaczęło. I jest to kontynuacja takiego mojego pomysłu w ogóle na biznes. Jak zakładałam firmę, to zakładałam ją z takim świętym przeświadczeniem, że ja to potrafię zrobić inaczej niż robi się na rynku. I jednym z takich elementów kluczowych, które są niezmienne od prawie 20 lat, to jest to, że dzielę się wiedzą publicznie. Czy to kiedyś w postaci jakichś postów, artykułów, w postaci szkoleń otwartych, które były oferowane po bardzo przystępnych cenach, podczas konferencji, na których też występowałam bezpłatnie i teraz podczas live'ów. Robię to po to, żeby budować świadomość, bo rozmawiam o rzeczach trudnych, skomplikowanych, ale potrzebnych. Tak, mam taką misję społeczną, zawsze byłam <laughs> taką społeczniczką. Robię to na żywo, bo to jest jednak adrenalina, jest ciekawiej niż nagrywanie. Uważam, że jest wtedy człowiek bardziej wiarygodny. Jeżeli mówi na żywo i nawet jeżeli się zająknie i coś mu tam nie wyjdzie, bo się nie do końca przygotował, co wiem, że mi się zdarza, ale jednak no, można ocenić, czy ten człowiek rzeczywiście wie, o czym mówi, jeżeli nadaje na żywo, bo jeżeli nagrywa z promptera, czyta, no to wtedy każdy wypada świetnie. I oglądają to ludzie od Z najróżniejszych obszarów. To są zwykli pracownicy, to są menadżerowie, którzy się interesują tą tematyką bezpieczeństwa, zarządzania ryzykiem, zgodnością z prawem i ciągłością działania, co jest
No właśnie, bo wy pracujecie głównie dla dużych korporacji i także spółek Skarbu Państwa i dbacie o bezpieczeństwo.
też tak.
Ale o bezpieczeństwo czego?
Tak.
Sieci? Czy pracowników? Nie wiem, jak ktoś mdleje, to też, nie wiem, wzywa Davidson Consulting, poprosimy.
<laughs> Nie. <laughs> Nie, ale Davidson Consulting sprawdza, czy jest procedura na okoliczność taką, że ktoś zasłabnie albo zemdleje. Czyli my jesteśmy od takiej organizacyjnej odporności. To się teraz tak modnie nazywa, jest takie nowe słowo resilience, które robi karierę, co oznacza odporność albo elastyczność, ale się przyjęło, że po polsku mówimy odporność. I to bezpieczeństwo jest bardzo szeroko rozumiane. Ja właściwie mówię, że my się zajmujemy zarządzaniem ryzykiem operacyjnym szeroko rozumianym, a więc i to, kiedy ktoś zemdleje, i to, kiedy ktoś nam próbuje się włamać fizycznie do budynku, albo dzwoni i mówi ha, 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 podłożyłem wam bombę, albo kiedy jest naprawdę poważny kryzys typu właśnie zamknięte granice, coś spadnie na nas i zostanie lej po bombie, pożar, znika kluczowy dostawca, zablokowane drogi, więc tak, tak.
Czyli dość poważne tematy, o których trzeba mówić trochę z lekkością, żeby jednak one były bardziej dostępne dla potencjalnego odbiorcy.
I żeby nie przerażały, bo jak człowiek się zaczyna przerażać, to wtedy truchleje i dochodzi do wniosku, że nic nie jest w stanie zrobić.
A tutaj chodzi o to, żeby się nie bał, żeby wdrożył wszystkie procedury w firmie z waszą współpracą, żeby po prostu firma była bezpieczna, jednym słowem.
Tak. Tak, tak. A przygotowana na różne nieprzewidziane wypadki.
To teraz chciałbym jeszcze porozmawiać o tym, jak wygląda współpraca w tym studiu, dlatego że ja podłączając wszystkie kable, kamery, światło i tak dalej, starałem się robić to studio tak, żeby po pierwsze można było tutaj szybko pracować, ale żeby można było wycisnąć z tego studia bardzo profesjonalny, nowoczesny montaż. I ty akurat jesteś tym typem moich klientów, że wrzucasz do tego programu bardzo dużo do środka rzeczy.
Mhm. Tak, to prawda.
Jak go przygotowujesz? Dużo zajmuje ci przygotowanie takiego programu i tych wszystkich wsadów, które wchodzą w środek?
Nie wiem, czy powinnam zdradzać takie rzeczy, bo może wyjść nieprofesjonalnie, ale nie zajmuje mi to dużo czasu. Może dlatego, to zależy jeszcze do czego się przygotowujemy. Mamy dwa typy programów. Mamy live'a takiego tygodniowego rozmowy o ryzyku, czyli komentarze tego, co się działo w ostatnim tygodniu. I to staram się robić w ostatniej chwili, żeby naprawdę to były wiadomości, takie informacje bieżące, tak.
Bieżąco. Mhm.
No i komentujemy je, staramy się je omawiać, jeżeli jestem razem z Igorem albo sama, pod kątem tego, no dobra, wydarzyło się coś, co to znaczy dla osób z naszej branży, tak? Z bezpieczeństwa czy z zarządzania ryzykiem.
I wtedy wchodzą na ekran na przykład...
Te obrazki, tak. Screenshoty z jakichś informacyjnych stron, z gazet, albo ilustracje, które wydają mi się najbardziej Adekwatne, tak.
Najciekawsze, tak. I to jest też w ogóle bardzo ciekawe, bo ty prowadząc to tutaj w studiu, ja ci wrzucam to na ten ekran, ale jednocześnie wchodzi to dla widzów na ich ekran, później wraca do ciebie, znowu się zmienia, więc jest bardzo dużo takich elementów, które cały czas powodują dynamikę w tych waszych programach.
Tak. Tak.
No dzisiaj widziałem to chyba z 10 takich krótkich wstawek będzie.
Tak, tak. Ale to jest twoja zasługa i w ogóle ekipy montażowej tam za oknem. Bo też no, widać duże doświadczenie, że z wami po prostu rozumie się człowiek bez słów. Mamy ponumerowany scenariusz i w zasadzie ja zaczynam mówić o jakimś temacie i nawet nie muszę sprawdzać na ekranie, czy się pokazuje to, co trzeba, bo się pokazuje.
No tak, ja wtedy wyczuwam, w którym momencie, to powiesz wtedy, tak.
A jak się nie pokazuje, to trzeba zachować <laughs> stoicki spokój.
Ale też czasami powiesz, zobaczmy i ja wtedy po prostu wiem, w którym momencie włożyć.
Tak, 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 tak.
To jeszcze na zakończenie. Dlaczego powiedziałaś o tym, że amatorsko nadawaliście kiedyś i dlaczego zdecydowałaś się na to, żeby sprofesjonalizować swoje programy, a nie robić je z telefonu z domu?
Mhm. Mm.
Przecież tam by było taniej w produkcji.
Oj, zdecydowanie byłoby taniej, byłoby prawie bezpłatnie oprócz naszego czasu. Bo lubię ładne rzeczy. Tak? I chciałam, żeby to było miłe dla oka i żeby było właśnie... Dlaczego to ma być profesjonalne? No, chcemy się profesjonalizować w każdym obszarze, również w tym obszarze komunikacji z naszymi klientami i też z osobami, które naszymi klientami nie są, ale chcą, czerpią z tego jakąś wartość, uczą się.
No ja mam też wrażenie, że internet się profesjonalizuje, jednak ludzie mają taką potrzebę tego, żeby otrzymywać profesjonalne treści od profesjonalnych osób, z którymi współpracują, bo później postrzegają tę firmę jako taką, no nie wiem, może ich nie stać na to, żeby, nie wiem, wyprodukować coś ładnie, albo mają na przykład, nie wiedzą o tym, że tak można zrobić, a myślę, że dzisiaj, szczególnie jak się pracuje dla dużych korporacji, no to tam jednak wszyscy patrzą na jakość bardzo mocno, bo ja mam wrażenie, że w korporacjach ta jakość jest jednak postawiona bardzo wysoko.
Tak. Albo im się nie chce. Mhm. Tak. Wysoko są, no, stać ich na to, więc nawet wewnętrzne szkolenia mają bardzo profesjonalnie przygotowane, takie e-learningowe dla pracowników. I też uważam, że taki profesjonalny przekaz, profesjonalnie zmontowany jest oznaką szacunku dla odbiorcy, że to nie jest już taka totalna amatorka, znaczy prywatna osoba może tak nadawać, jeżeli ma bloga na przykład, ale jeżeli jesteśmy firmą i aspirujemy do tego, żeby być firmą coraz lepszą i się wspinać coraz wyżej w rankingu tam firm konsultingowych, do których się dzwoni, kiedy jest problem, no to też chcemy się pokazać, że potrafimy też takie rzeczy robić w sposób profesjonalny.
No a poza tym się świetnie, mam wrażenie, bawimy, bo i ty lubisz telewizję, ja lubię i tworzymy coś, co jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe.
Tak, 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 tak.
I za to ci dziękuję.
Ja tobie również.
Bardzo dziękuję. Renata Davidson, prezeska Davidson Consulting, była moją i państwa gościnią. To jeszcze powiedz, jak was znajdziemy.
www.davidson.pl, najprostszy adres.
Już patrzę, za 7 minut mamy na żywo.
Live.
To co, zamieniamy się? Ja bardzo dziękuję, do zobaczenia, Tomasz Słodki.
Zamieniamy się. Ja również. Do zobaczenia.